Hej, nazywam się Patryk, jestem członkiem wyzwania dziewięćdziesiąt dni. Wczoraj właśnie ukończyłem dzień sześćdziesiąty ósmy. Jeżeli pytacie, czy to działa, to opowiem wam moją krótką historię, która może dla większości z was rozwieje wszystkie wątpliwości, czy coś działa. Eee, trzeba się cofnąć do początku tego roku, dwa tysiące dziewiętnastego. Mamy początek stycznia. Ja jestem człowiekiem, który nie ma żadnych ambicji, żadnych praktycznie celów. Od ponad pół roku nie nauczył się niczego nowego. Nie pracuje nad sobą wcale, nawet nad swoją sylwetką. Już nie mówię nad swoją mentalnością, ale nie pracuje nad niczym. Cały czas tylko narzeka, mając pretensje do całego świata, że, że mu nie wyszło. Jest samotny od dwóch lat, nie może sobie znaleźć żadnej dziewczyny. Ciągle to tylko przeżywa nowe porażki. Ma niby jeden sukces na koncie, dosyć poważny, udało mu się wyjść z dosyć poważnego nałogu. Ale jest on tak niestabilny, że wystarczy jedno emocjonalne zachwianie, czy to jakiś finansowy kryzys, czy kłótnia z przyjacielem, żeby to wszystko zniknęło, tak? Znowu, ten, znowu żebym się załamał i znowu wrócił do swojego, do swojego niechlubnego nałogu. I nagle dostałem możliwość oglądnięcia webinaru Krzysztofa, dokładnie trzynastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. I stwierdziłem w tamtym momencie, że dość. Dość, naprawdę trzeba coś zmienić. Trzeba coś zmienić, bo już dawno przestałem iść naprzód, a, a wręcz zacząłem się cofać, jeżeli chodzi o mój, o mój rozwój, czy to fizyczny, czy to intelektualny. I stwierdziłem, że dość, tak nie można, że muszę coś zmienić, muszę coś zmienić dla samego siebie. No i stwierdziłem, że podejmę się uczestnictwa w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni. Jakby tego było mało, to jak sobie przekalkulowałem całość, jak wygląda mój budżet po dołączeniu do wyzwania dziewięćdziesiąt dni, to powiem Wam, że bez pracy, bez tak naprawdę możliwości zwrócenia się o pomoc do kogokolwiek bliskiego, o pieniądze na przykład, zostanie mi w kieszeni osiemdziesiąt złotych. I wtedy faktycznie to moje chcę zmian przemieniło się na muszę zmienić swoje życie, muszę wziąć się w garść, muszę, muszę coś zacząć robić, muszę zacząć działać. I powiem Wam tak, teraz minęło no troszeczkę więcej niż sześćdziesiąt osiem dni, powiedzmy około siedemdziesięciu pięciu, odkąd rozpocząłem wyzwanie. I Moje życie nie poznaje go. Patrzę wstecz i zadaję sobie pytanie, czy ja naprawdę kiedyś taki byłem? Jako ciekawostkę powiem wam, że trzy dni temu, z uwagi na to, że rozłożyła mnie choroba, zrobiłem sobie taki dzień chaosu. Stwierdziłem, że wrócę do moich poprzednich przyzwyczajeń, nawyków, do mojego starego stylu życia. Powiem wam tyle. Wytrzymałem sześć godzin. Jestem z siebie naprawdę dumny, bo te sześć godzin były tak nieefektywne, były tak nudne w tym wszystkim, że stwierdziłem dość. Już pod sam wieczór po prostu chwyciłem za książkę, chwyciłem za szkolenia, chwyciłem za, za, za swoją pracę, zacząłem tworzyć, yy, tworzyć swój biznes. Tak, z myślenia człowieka, który nie miał pracy i tak naprawdę nie miał pojęcia, gdzie chciałby pracować, w tej chwili myślę o, o stworzeniu własnego biznesu, nawet więcej niż myślę, zaczynam go realnie, realnie tworzyć. Co jeszcze mogę dodać? Znalazłem sobie kobietę, która, która kocha mnie dokładnie tak samo jak ja ją. Jeżeli chodzi o sylwetkę, z wagi prawie stu trzydziestu kilogramów w zeszłym roku, w tej chwili ważę sto dwa. W bicepsie mam prawie czterdzieści pięć centymetrów. Moje życie naprawdę stało się, stało się nie do poznania. Zacząłem chętniej poznawać ludzi, zacząłem chętniej wychodzić z domu. Jestem otwarty na nowe możliwości, na nowe znajomości. Naprawdę życie może być piękne, jeżeli tylko i wyłącznie tego chcemy. Jeżeli potrafimy je takie stworzyć. I taka moja mała rada ode mnie. Jeżeli ktoś wam mówi, ej, słuchaj, ja już widziałem setki takich szkoleń, ja w to nie wierzę. Dla mnie to nie jest kwestia uwierzenia. Dla mnie to jest kwestia działania i sprawdzania, że faktycznie działa. Każdy jeden dzień przynosi coś nowego. Nie od razu, ale każdy jeden dzień przynosi coś nowego, coś dobrego. Tak więc nie wahajcie się, idźcie śmiało przed siebie. Realizujcie wyzwanie. I pamiętajcie, miejcie dzisiaj wspaniały dzień.